Cześć! Chciałem pokazać ciągnik pana Gąsiora. Jest to Ursus 1222. Pozdrawiamy pana Gąsiora, kimkolwiek on jest. Ładny ma ciągnik. I pług też ma ładny. I pozdrawiam. I zapraszam na vloga. Gdzie jest wentyl? Gdzie jest wentyl? Tu jest. Ciapek pod garażem. Dzisiaj będą dwie naprawy uskuteczniane. Mianowicie powietrze. W sumie to nie jest naprawa, tylko korekcja. O kurde, nie ma powietrza. Nie ma powietrza w ciapku. Ciekawe, ile powinno być tak prawidłowo. Powiem wam, że nawet nie wiem. Może w telefonie zobaczę, czekajcie, wygooglujemy zaraz. O ile bateria mi nie siadła. No powiem wam, że zdania są poróżnione. Niektórzy dają 2,5 do tyłu powietrza, niektórzy dają 1,2, 1,5, 1,8. I tak właściwie nie wiem, ile powinno być. Przy pracach polowych przód 1,3, 1,5, tył 0,8, 1 bar. W transporcie przód 1,6, 1,8, tył 1, 1,2. No to myślę, że można mu dać 1. Myślę, że damy mu 1 i będzie tył 1,2, ktoś pisze. No damy mu może 1, 1,2 mu damy, o, coś takiego. Zaraz zobaczymy, ile już napompowaliśmy. No prawie jedynka już jest. No i będzie. Jeszcze. No i dobra. Jeden z groszem wyszło z tego wszystkiego. Kolejna kwestia jest tego typu, że nowe błotniki, jak mogliście obserwować, przywędrowały do 30. I teraz, jeśli chodzi o błotniki, to nie chciałbym ich pogiąć i popsuć. Dlatego, że niektórzy tam wiedzą, że u mnie to koło lewe z przodu staje w poprzek. Jest to wina poniekąd drążka.
kierowniczego, ale też może się luzy już na sworzniach porobiły. I no wcześniej tak nie było po prostu. Póki było wszystko sztywne, to było dobrze, a gdzieś tu zaczęły już łapać się luzy i wykrzywia mi tą oponę, staje ona mi po prostu w kącie 90 prawie że stopni. Także trzeba tutaj ogranicznik taki przyspawać. Ja widzę, że tu było coś modzone kiedyś, bo zobaczcie, tu jakaś śruba była przyspawana. Ale tutaj ten, bo teraz chciałbym to koło właśnie w tej pozycji, tak jak teraz jest, i żeby ono mi dalej nie poszło, tak? I tutaj ta śruba, zobaczcie, ten ogranicznik tutaj nie dostaje do tej przyspawanej śruby, więc trzeba tutaj jeszcze przyspawać jakiś pręt, tak mi się wydaje. Żeby tutaj się opierał ten ogranicznik o ten pręt właśnie. Także będziemy coś docinać zaraz, będziemy coś kombinować i coś będziemy myśleć. Znalazłem tutaj nakrętkę i tak sobie pomyślałem, że może ona, zobaczcie, mogłaby tutaj dać radę. O tak byśmy ją tutaj sobie przyspawali, o w ten sposób, tak żeby nie ocierała jeszcze górą. Tutaj trzeba luz zostawić, taki milimetrowy co najmniej, o coś takiego. I tak sobie chyba to przyspawam, tą nakręteczkę elegancio. Tutaj jest dużo powierzchni, żeby ją złapać. Od spodu, od góry i od boku. Co tam się wyprawia? I chyba tak to zostawimy. Zaraz jeszcze troszeczkę skręcę kierownicą, wyprostuję koło. Tak się zastanawiałem, jak tu dobrze sobie ustawić tą nakrętkę. <laughs> I zobaczcie, najskuteczniejsza była tutaj chyba tertytka, bo idealnie sobie ustawiłem w tym miejscu, jak chciałem. I sobie ściągnąłem i teraz wystarczy, że sobie heftnę. Mam nadzieję, że ten plastik wytrzyma moje heftnięcie. No, także dziękuję po raz kolejny osobie, która wymyśliła tertytki. Tak, to jest... Bo szanuję bardzo tą osobę, bo naprawdę zrobiła wielki krok dla całej naszej ludzkości. <laughs> Zmiana planu działania jednak będzie. Uciąłem sobie kawałek takiego stalowego kształtownika. Tutaj sobie pod kątem wyprofilowałem. O w ten sposób, żeby ładnie się tutaj opierał. O tak, przy skręcie maksymalnym. O w ten sposób. I teraz tutaj elegancko go sobie zaspawam, o tak. Tak sobie go przyspawam. Tutaj czubek sobie ściąłem tej śruby, co była tutaj przyspawana i w ten sposób zatopię wszystko i powinno to być bardziej solidniejsze.
Zmiana planu działania jednak będzie. Uciąłem sobie kawałek takiego stalowego kształtownika. Tutaj sobie pod kątem wyprofilowałem. O, w ten sposób, żeby ładnie się tutaj opierał. O tak, przy skręcie maksymalnym. O, w ten sposób. I teraz tutaj elegancko go sobie zaspawam, o tak. Tak sobie go przyspawam. Tutaj czubek sobie ściąłem tej śruby, co była tutaj przyspawana, i w ten sposób zatopię wszystko i powinno to być bardziej solidniejsze. Cóż by to była za naprawa bez ekstremalnej próby terenowej. Wybrałem się w pole i zobaczymy, czy blokuje, czy nie. Już powinno stanąć dęba. W tą stronę nie, tylko w drugą. O, teraz. Działa! Dystans działa. I teraz próba. Działa! No, także robota nie poszła na marne. Taka drobnostka, a jak cieszy. Przynajmniej błotników nie połamie. Zobaczymy, jak tam spawy. A nie, nie widać, żeby to coś się tutaj działo niedobrego. Nie widać pęknięć, także sukces!